Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Wczoraj zrobiłem sobie małą przerwę, nie nagrywałem nic, miałem trochę spraw do załatwienia. Dzisiaj też mam troszeczkę rzeczy do załatwienia, jest dzisiaj w ogóle niedziela. Eee, no i zrobię sobie mm, saszetkowy pojedynek. Saszetkowy pojedynek, którego dawno nie było na moim kanale, a pobawię się tak dla odmiany teraz troszeczkę saszetkami z Champions League, bo jeszcze mi tam brakuje, no to w ogóle mam, a zresztą wy tego nie widzicie, e, karty, które muszę jeszcze uzupełnić z tej edycji. No i to będzie, myślę, że już niedługo koniec. A następny odcinek, saszetkowy pojedynek, zrobimy sobie już z saszetkami z drogi do Rosji. Przemieszałem troszeczkę tutaj saszetki. Oczywiście piszcie w komentarzu pod tym filmikiem, jaki chcecie kolejny odcinek saszetkowego pojedynku. No i tam będziemy się bawić saszetkami z drogi do Rosji, tak jak już mówię, dwa tysiące osiemnaście. Najczęściej powtarzający się i lajkuj, lajkowany, lajkowana propozycja będzie w następnym filmiku. Dobra, lecimy. Trzy saszetki tutaj Messiego i Gareth Bale. Taki pojedyneczek. Jeden z moich widzów chciał, napisał mi na moim fanpage'u. No to czemu nie? Możemy zrobić. Szczerze mówiąc, nie wiedziałem, jaki zrobić. No i oczywiście bierzemy pod uwagę karty świecące, specjalne. Bazówki się nie liczą. No i tutaj mamy na początek dla Messiego Napoli logo. I tu już pewnie będą same bazówki. Dobra. I jedziemy teraz saszetka od Garetha Bale'a. Może zrobimy tak. Oczywiście saszetki to są jeszcze te z Cards Planet. One mi przynoszą w ogóle szczęście. <laughs> W tych saszetkach można trafić oczywiście limitki. I zobaczymy. O, i tutaj też logo Borussii Dortmund, więc można powiedzieć, że jest remis. No i tu na końcu jeszcze Piqué, Makarenko, Makaronik. <laughs> e, dobra, jedziemy z drugą saszetką. Messi teraz będzie atakował. Saszetki z Champions League, limitki z FIFA. Uuu, tu chyba będą dwie karty specjalne. Tak mi się wydawało coś i zobaczymy. No tak, już widzę, że tam się świeci Toprak tutaj jest i tu mamy Cavani, Goal King i jeszcze Man of the Match Ramsey. O. I bazóweczki. Ter Stegen na koniec. Eee, no to nieźle, trzy do jednego. I zaraz zobaczymy, co tu Gareth Bale będzie miał. <clears throat> W ogóle niezła akcja tutaj. Złota limitka wpada jeden na czterysta. <laughs> Dobra. Oj. O, gdzieś ty mi tu poleciał. Dobra. Miałem zrobić dzisiaj live'a, ale jedziemy z Żanką na zakupy, więc dzisiaj raczej nie dam rady. Chciałem sobie tak po prostu nagrać, coś porobić, pogadać z wami i zrobić Q and A. To, co pisaliście mi pytania na moim fanpage'u. Harry Kane, Goal King. A może zrobimy taką akcję? Wpiszę wam za chwilę post, znaczy pewnie jak już będziecie oglądać ten filmik, będzie post na fanpage'u, pytania do Q and A, ale to bez sensu, bo już przecież robiłem, więc odpowiem na tamte pytania, które były i zrobię wam live'a. Nie wiem kiedy jeszcze, ale postaram się szybko go zrobić. Dobra, ostatnia saszetka od Messiego. Zobaczymy, co tu Messi jeszcze trafi. No tutaj będzie jeszcze Goal King, Gonzalo Higuain. I tu już bazóweczki i nie ma nic więcej. No to widzę, że tu Gareth Bale słabiutko, bo tutaj Messi ma aż trzy karty specjalne. A cztery, przepraszam. A Bale tylko dwie, ale jeszcze może tutaj wpaść. Na przykład dwa razy jakaś karta specjalna. Zobaczymy. Ale chyba nie. Pique na bazówce. Ferri i Benfica. A nie, chyba będą dwie. No tak, dwie. Jest logo Benfiki. O, i jeszcze to też uwzględnimy, bo jest karta świecąca. Toni Kroos, Real Madryt. No i tutaj już bazówki. Ale chyba się zgodzicie ze mną, że no, moim zdaniem tutaj e, wygrał Messi. Messi miał tutaj oczywiście Man of the Match, dwa razy Goal King i logo, a Gareth Bale miał dwa razy logo, Goal King. No i kartę zawodnika z Realu Madryt. No ale oczywiście piszcie w komentarzu, kto waszym zdaniem wygrał. Piszcie, jaki chcecie kolejny odcinek, kolejny pojedynek. Najczęściej powtarzający się i lajkowany znajdzie się w kolejnym odcinku i będziemy go rozgrywać już. Będziemy się bawić saszetkami z Drogi do Rosji dwa tysiące osiemnaście. Ja was pozdrawiam serdecznie, życzę wam miłej niedzieli. Dzisiaj chyba raczej już nic nie nagram, także życzę wam wszystkiego dobrego i odpoczywajcie, korzystajcie, bo jest naprawdę bardzo fajna pogoda. Trzymajcie się. Pa, pa!